Get a little bit of gasoline.
I wake up spirits, I murder with my lyrics. I wake up spirits, I murder with my lyrics. I wake up spirits, I murder with my lyrics. I wake up spirits, I murder with my lyrics. I wake up spirits, I murder with my lyrics. I wake up spirits, I murder with my lyrics. I wake up spirits, I murder with my lyrics. I wake up spirits, I murder with my lyrics. I wake up spirits, I murder with my lyrics. I wake up spirits, I murder with my lyrics. I wake up spirits, I murder with my lyrics.
Siemanko widzowie, ja jestem Cienki, witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie.
I wake up spirits, I murder with my lyrics.
Chcę ważniejszych rzeczy. Zabieramy sobie teraz paczuszkę. Kompletnie nie mam pojęcia, co z niej może być.
I wake up spirits, I
Jest z niej Chansey, której nie mam. A Chansey z yy, paczuszki na pewno będzie miała dobre I V, dlatego ja jestem bardzo dobrze nastawiony na Blissey. Jeszcze jedno widzowie. Łapałem dwa Groudony. Niestety dwie mi, dwa mi uciekło, no. Zresztą same excellenty i greaty, ale no niestety, no widać, że nie mam szczęścia po prostu na tym koncie. O, i jajeczko, no i proszę bardzo. Jeszcze taki mały bonusik, a tutaj mamy tego latającego na W, tylko nie pamiętam, jak już on miał kompletnie. Na W na pewno, w każdym bądź razie. Wingull. Wingull. Turn on. Chodźmy. Albo nie, wiecie co. Nie.
No, tutaj właśnie zbiłem i tam na miodem. No ale nie skutkowałem, no najgorzej po prostu. No mam wszystkie zbite Pokemony, lecz mam dużo revive'u, dlatego sobie je podleczę. Dobrze, widzowie, jeszcze jedna Hyper Potion. No ogólnie, o ile się nie mylę, to chyba już nie mamy nawet zero tego yy, Remote Raid Passów. No. No ale za to jest jeden plus. Mam candy, dlatego ja sobie je przeznaczę dla Chansey. I jeszcze jedną tutaj zrobiłem jakiś quest. O, dziesięć potionów. No i to jest tyle. Jak to złapałem tu jednego Groudona? A nie, hmm, no nie. Myślałem, że tam miałem że z jednego złapanego Groudona. Mają cały team jest żółtych. No i z tych ważniejszych spraw to tyle. Tutaj szczególnie jest dużo żółtych. I tutaj tak ładnie wygląda. Tutaj tak czerwoni tu zdominowali. I tu znowu żółci, tu niebiescy i tutaj też niebiescy. No i co? Zakręćmy sobie tym. A, no super. <laughs> No spas. Pewnie widzieliście też mm, ten, ten. Dlatego to będzie już troszeczkę długi odcinek, a nie marnować mojej pamięci.